Cześć wszystkim, witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj kolejna chłopska recenzja, chłopski test tego produktu. Są to słuchawki bezprzewodowe. Może zacznijmy od początku. Ta firma zgłosiła się do mnie sama i zapytała się, czy nie byłbym chętny przetestować ich produktu. Oczywiście w zamian za produkt. Tak jak z poprzednią recenzją od firmy z ogrzewania postojowego zaznaczyłem, żeby nie było żadnych wątpliwości, że powiem to, co faktycznie myślę o tym produkcie, a nie to, co ewentualnie producent by chciał, żebym ja powiedział. Producent na to przystał, wysłał mi produkt. Film trochę późno się pojawia, bo produkt otrzymałem 3 tygodnie temu, ale stwierdziłem, że najpierw, tak jak widzicie, to już jedne są otwarte. 3 tygodnie trzeba przetestować, 2-3 tygodnie trzeba przetestować ten produkt, żebym mógł stwierdzić, czy ten produkt jest fajny, czy nie jest fajny, czy jest godny polecenia, czy nie jest godny polecenia, jak jest wykonany. Minęło około 2,5, może 3 tygodnie, nie pamiętam dokładnie. Mam już swoje przemyślenia na temat tego produktu i postaram się z Wami nimi dzisiaj podzielić, pokazać i przede wszystkim przedstawić swoje argumenty odnośnie tego, co o tym myślę. Zapraszam Was do oglądania, a wszystkich, którzy nie subskrybują, zapraszam do subskrypcji, polubienia i oczywiście komentowania. Może ktoś się spotkał już z tą firmą, może ktoś już tutaj testował tą firmę, albo ma w posiadaniu takie słuchawki, może napisać, co o nich myśli. Możliwe, że coś nowego wniesie do sprawy. Przestawię kamerę, pokażę Wam, jak one z bliska wyglądają i jedziemy dalej. No i dobra, kamera ustawiona. Nic nie telepie. Ok. Firma ta nazywa się Lytmi, ale czyta się to Lytmi. Jest to model słuchawek CozyFit i są to słuchawki głównie przeznaczone do aktywnego trybu życia, do uprawiania sportu, biegania, jazdy na rowerze, jazdy na rolkach i tego typu różnym aktywnościom były poświęcone te słuchawki. Mam dzisiaj dwa kolory dostępne, czarne i taki beżowy. Więc tak, czarne wyglądają tak. Ja tu przedstawię na moje ręce. Środek wygląda tak. To jest całe tutaj, cała ta powierzchnia, ona jest wykonana z takiego miękkiego i miłego bardzo w dotyku takiego silikonu. Ten zausznik bardzo fajnie tutaj trzyma. To jest fajne, elastyczne. Nie ma nigdzie zadziorów, nie ma nigdzie. Fajnie jest wykonane. Przede wszystkim jest gładkie, widać, że ktoś się do tego przyłożył.
O, widzicie, nawet tutaj jeszcze folii z ładowarki nie wyciągnąłem. Zrobimy to teraz komisyjnie. Tak wygląda ładowareczka. Bardzo ładna, zgrabna, niedużych rozmiarów. W fajnym takim czarnym, matowym kolorze. I słuchaweczki cyk się wkłada bardzo łatwo. Tak to wygląda. Tutaj widzimy, jest wskaźnik naładowania całej tej stacji. I teraz może powiem troszkę o danych technicznych. Dane techniczne. Nie będę tutaj się rozwodził specjalnie nad tym, bo ja nie jestem żadnym ekspertem, ale to co wiem. Czas grania tych słuchawek to jest 8 godzin. Czas ładowania 2 godziny. Czas ładowania tego etui na nie też jest 2 godziny. I z tego etui jesteśmy w stanie 5 razy naładować nasze słuchawki, czyli łącznie jak włożymy, jak weźmiemy naładowane i później 5 razy naładujemy, to mamy 6 ładowań, czyli 6 razy 8. Można sobie to łatwo policzyć, ile to jest. Jest troszeczkę godzin do słuchania. Wiadomo, że te 8 godzin, no to nie wiem, przy jakich parametrach jest to. No ja powiem szczerze, że ładowałem je raz. Raz, dwa. I przez te 3 tygodnie starałem się dość intensywnie. Wprawdzie nie słuchałem jakoś bardzo głośno muzyki, ale gdzieś tam to radyjko w tle leciało. Do czego używałbym tych słuchawek? Te słuchawki są fajne, bo one nie wchodzą w uszy. One są na małżowinie są trzymane i są na zewnątrz ucha, czyli tak jak na przykład osoby aktywne używają słuchawek podczas biegania, jazdy na rowerze, jazdy na rolkach, to jest fajne, bo jeżeli tych słuchawek nie damy za głośno, to nadal wychwytujemy dźwięki z otoczenia, czyli na przykład jak biegniemy, to jesteśmy w stanie usłyszeć, jak będzie gdzieś auto jechać, czy motor, czy coś w tym stylu. Albo jak ktoś będzie rowerem jechał i będzie na nas dzwonkiem dzwonił, żeby nam po prostu nie wjechać w tyłek, nie zrobić z nas miazgi. Ja jestem bardzo zadowolony z tych słuchawek i powiem tylko dlaczego, bo używałem różnych słuchawek. Używałem takich słuchawek. Używałem do niedawna takich słuchawek. I powiem szczerze, te słuchawki, tego typu słuchawki są super, jeżeli chcemy sobie włączyć muzyczkę, wychillować się na kanapie, żeby nic do nas nie docierało. Tak. Te słuchawki, ja miałem problem, bo od tych słuchawek bolały mnie uszy, w sensie małżowina. I one się słabo trzymały, jak dla mnie, mówię oczywiście o sobie. Miałem jeszcze takie coś w tego typu słuchawek, tylko że z tą taką gumką wsadzaną do ucha.
Ale to też u mnie nie zdawało tutaj, że nie dawało rady, bo te słuchawki mi wypadały i mnie drażniły. Te słuchawki używałem w warunkach, że tak powiem, bojowych, bo w pracy. Na spacerach z psem biegałem z psem i nigdy się nie zdarzyło, żeby te słuchawki mi się zsunęły bądź gdzieś spadły. Super. Jeżeli chodzi o jakość grania, w stosunku do ceny, która wynosi 30 bodajże 9 euro, jest super. Jeżeli chcecie posłuchać oczywiście muzyki gdzieś tam z jakimś bardzo mocnym basem, to potrzebujecie takich słuchawek, nie takich. Ale żeby sobie muzyczka w tle grała i spokojnie sobie spacerować, jeździć na rowerze, aktywnie spędzać czas, super, naprawdę fajne. Jeżeli chodzi o rozmowy, też bez problemu, bardzo dobra jakość i dźwięku, i odsłuchu osoby dzwoniącej. Oczywiście tutaj mamy wszystkie funkcje: odbieranie telefonu, ściszanie muzyki, przełączanie następnych wideo, na przykład jeżeli oglądacie coś na YouTubie. I tak jak mówię, ja szczerze polecam te słuchawki osobom aktywnym. Do wieczornego posiedzenia przy winku, gdzieś tam przy kominku i posłuchania sobie muzyki, takie słuchawki są lepsze. Dla mnie one też nie są dobre, gdyż mnie bardzo denerwuje ten tutaj ten ścisk, który, nie wiem, mam klaustrofobię w głowie. Rozpakujemy jeszcze te słuchawki. Obejrzymy, jak one wyglądają w innym kolorze. Pokażę Wam, jak były zapakowane, co jest dołączone. I tyle. No ja Wam nie będę tutaj makaronu na uszy nawijał. Powiedziałem o swoich przemyśleniach i tyle. Otwieramy i zobaczymy. No i tak to wygląda. Powiem szczerze, kolor taki beżowy to nie jest mój kolor, ale nie będę oceniać, co się komu podoba. Jest tak zapakowane. Bardzo eleganckie pudełeczko. Sztywne, twardziutkie. Na prezent idealne. Naprawdę by się nadało. I tak wyglądają rozpakowane. I tak, jak je wyciągniemy, no to tutaj wiadomo jest zabezpieczenie przed ładowaniem, na czas transportu i dostarczenia do klienta. Druga jest tak samo. No źle to nie wygląda. No ja nie jestem fanem beżu. Zdecydowanie bardziej wolę te czarne. One tutaj tak trochę się mienią, srebrne, bardzo fajne. Cyk. Tak to wygląda. Przejdźmy tutaj do pudełeczka. Co tu jest w pudełeczku? W pudełeczku otrzymujemy. No, babko, babko, udaj się. Mamy. Mamy tak. Kabelek do ładowania.
Króciutki, no ale to można sobie zamienić. Dzisiaj te kabelki to praktycznie do wszystkich telefonów są, oprócz chyba iPhone'ów. Mamy instrukcję. Instrukcja jest w języku angielskim, niemieckim, francuskim, hiszpańskim, włoskim, japońskim i oczywiście chińskim, polskiego nie ma, ale no to nie jest tak wszystko aż skomplikowane, żeby człowiek sobie tutaj z tym nie poradził. Tu mamy cały opis tego. Oczywiście tutaj też jest właśnie taka mała kontrolka, która nas informuje o ładowaniu. Typ C do ładowania. No to tutaj to są takie sprawy, które nie trzeba tłumaczyć, bo tu naprawdę nie trzeba kończyć nie wiem jakich studiów. Parowanie jest bardzo proste przez Bluetootha, bardzo szybko można znaleźć te słuchawki, bezproblemowo, zajęło to dosłownie parę sekund. Tu jest opis, która słuchawka za co odpowiada, ile dotknięć, ile w słuchawkę co oznacza przy, no zależy co robimy, jeżeli dzwonimy, to inaczej to wygląda, jeżeli chcemy podgłośnić, jeżeli chcemy ściszyć, przełączyć, też inaczej to wygląda. Tutaj mamy pokazane, zaraz tutaj troszkę przybliżę Wam. Jest tutaj ta jedna lampka, o której Wam mówiłem. Ja Wam tutaj zamknę i pokażę. O, tu jest ta lampeczka i ona pokazuje nam stan naładowania tutaj tej całej bazy. Jeżeli się pali zielony, to jest 71 100%, pomarańczowy 31 70 i czerwony 1 do 30. Więc to jest bardzo proste. Tutaj jest ta strefa, gdzie się naciska, żeby przełączać, bądź zgłaśniać, bądź ściszać. Tutaj są dane techniczne odnośnie ładowania. Zasięg niby na tych słuchawkach na Bluetoothie jest 10 metrów, ale jest na 100% większy, bo ja w domu będąc, zostawiając telefon w jednym końcu i idąc na drugi i jeszcze tyle ścian co mijam, to bez problemu działało, bez, tak można powiedzieć, bez przerywania. No i co? No i to tyle. Tutaj są wszystkie informacje odnośnie kontaktu. Ja Wam postaram się wrzucić jakiś może kod rabatowy uda się dostać pod tym filmem. Zapraszam Was do tego, żeby to, jeżeli szukacie prezentu, może dla kogoś na święta, bardzo fajny. Polecam. Jeszcze Wam może pokażę, w ucho wsadzę. Tak, wsadzimy w ucho i pokażę Wam, jak to wygląda. Więc tak to się prezentuje na uchu. Tu bardzo fajnie trzyma. Tu fajnie dochodzi. I naprawdę super to wszystko razem współgra. I słuchajcie, tak to się prezentuje na sam koniec. Ja Was serdecznie pozdrawiam. Zapraszam do komentowania, jeżeli ktoś używał, co Wy o tym myślicie. Podkreślam, to jest tylko i wyłącznie moje zdanie. Trzymajcie się. Cześć.